No słuchajcie, mamy taką sytuację, że na drzewku czcicieli zostało nam bardzo niewielu czcicieli. Widzicie, przed nami zbliżamy się na morzu do jednego z nich, w sumie ostatniego przed szefem wszystkich szefów. Tylko ten został w tym drzewku. Jak go znaleźć? Patrz, tu jest spacją. Odznaczamy <clears throat> rzut oka na mapę. A i tego, tego widać, i tego widać w sumie. A mogę jeszcze się go zaznacz, tak. I co? No, teraz jest oznaczone. Powiedzmy. Znajduje się tu. Było, że w pobliżu Messenii. No, powiedzmy, że w, najbardziej w pobliżu Messenii niż czegokolwiek innego, ale tak bardzo blisko, umówmy się, to nie jest. Czy ciężko będzie go pokonać? Dowiemy się za tysiąc metrów, za kilometr. Omijamy z lewej burty yy, okręty pirackie. Jak na razie z daleka wydaje się być sam dwużaglowy, czyli większy na od nas. Staję bokiem, zapisuję. Jedziemy, nie? Tym koksem. No i potem już tylko rozgrywka samym. Myślę, że on da nam trop, na pewno da nam trop do tego ostatniego. A oczywiście nie mam, kurde. Yy, nie wiecie dlaczego. Czajcie, nie mam polenia. Nie miałem, teraz trochę mam, ale teraz jest troszeczkę jakby za późno, aczkolwiek dajemy go. Trochę mu tą załogę przyjaramy. No i to wszystko właściwie chyba. A, jeszcze skurkowane. To ogniem chuja. Co nim zrobić, nie? Abordaż, ale Tyle. Zrobiliśmy do czciciela. Czyli pewnie szefa wszystkich szefów. Spójrzmy na to. Proszę bardzo. Co tu dostaliśmy w ogóle? Fioletową załogę. Pff. Mogli dać złoto. Czciciela. Odkrywamy. Jesteście tego pewni? Chcecie to zobaczyć? Na pewno. Nie wiem, czy to zrobię. Nie. Poczekamy do następnego odcinka. Kto to będzie? Ktoś kryje się za tą maską. Raczej kobieta, kobieca figura. Poczekamy. Ekwipunek. Tradycyjnie kolejny trójkącik, który w następnym odcinku z pewnością zostanie z pewnością, z tego co pamiętam, chyba zostanie użyty. Zadania. Nowy początek. To jest to zadanie z ostatnim czcicielem. Chyba przed chwilą zaliczyli to jakieś tam inne, prawda? Hmm. Tu jeszcze płytków. No, mamy do zhandlowania to. To właściwie wszystko. Nowy początek, proszę. Zadanie. Które od razu bierzemy. Gdzie ono będzie? Już miałem wcisnąć M, ale nie. Zobaczycie to wszystko w następnym odcinku. Zapraszam.